Wzmocnione komputery mobilne znajdują zastosowanie w rozmaitych systemach i aplikacjach sektora obronnego na całym świecie. Nie inaczej jest w Polsce. Od lat współpracujemy z wieloma integratorami i jednostkami wojskowymi, dostarczając im sprzęt starannie wyselekcjonowanej grupy producentów. Z tej strony Bogdan i już za chwilę przedstawię 7 cech, dzięki którym urządzenia wytrzymują trudy służby. Na pierwszy ogień wytrzymałość. Laptopy i tablety wzmocnione z naszej oferty są testowane według wojskowej normy MIL-STD-810H. Z tą nazwą stajemy się coraz bardziej osłuchani, bo coraz częściej legitymują się nią producenci z rynku konsumenckiego, chcący oczywiście podkreślić jakość swoich produktów. W praktyce natomiast należy mieć na uwadze, że norma MIL-STD-810H to przeszło 1000 stron dokumentu opisującego szeroko procedury testowe dla różnych typów urządzeń. W przypadku sektora obronnego liczy się nie tylko wytrzymałość na upadki. Ważne jest zaliczenie całego szeregu testów dotyczących takich parametrów jak odporność na wibracje, wstrząsy, ekstremalnie niskie bądź wysokie temperatury i wiążące się z tym szoki temperaturowe, zmiany ciśnienia, wilgotność. Nieodzowny jest również certyfikat potwierdzający stopień szczelności IP. Aktualnie standardem jest IP66, który gwarantuje całkowitą odporność urządzenia na pył i zalewanie ciągłym strumieniem wody z dowolnego kierunku. Trzeba wziąć pod uwagę, kto wystawił certyfikat zgodności z daną normą. Producent, czy może niezależna, renomowana jednostka certyfikująca. Na życzenie naszych klientów udostępniamy dane na temat tego, jakie dokładnie testy i przez kogo zostały przeprowadzone w procesie certyfikacji wybranych produktów. Wytrzymałość na nic się nie zda, jeśli nie zobaczymy nic na wyświetlaczu. I dlatego punkt drugi to ekran. We współczesnych tabletach, laptopach wzmocnionych duży nacisk położony jest na jasność matrycy, która czyni go czytelnym w słońcu. Dzięki temu sprzęt może być używany zarówno w sztabie, jak i w warunkach polowych. Obowiązującym standardem staje się powoli wartość 1000 nitów, ale mamy też w ofercie produkty z ekranami o jasności nawet 1400, a to około siedmiokrotnie więcej niż w sprzęcie biurowym. Pozostając przy temacie ekranu, oczywiście każdy świadomy użytkownik obawia się o jego stan po upadku. W przypadku sprzętu do zastosowań militarnych producenci wykorzystują wiele autorskich technologii, które redukują ryzyko pojawienia się pajączka, czy na przykład kondensacji pary wodnej między matrycą a warstwą ochronną czy dotykową. A skoro o dotyku mowa, ekran dotykowy w tego typu sprzęcie da się obsługiwać w rękawicach w czasie deszczu. Kolejną cechą narzucaną przez wymagania tej branży jest moc obliczeniowa, która gwarantuje jego gotowość do użycia w każdej chwili. Jeszcze około 10 lat temu użytkownicy komputerów wojskowych musieli liczyć się ze znacznie słabszymi podzespołami. W końcu czas życia systemów używanych w sektorze obronnym to nierzadko kilkanaście i więcej lat.
Dzisiejsze pole walki wymaga przetwarzania tak dużej ilości danych, że nie pozostawia miejsca na kompromisy w kwestii wydajności. Praktycznie nie spotykamy się już z sytuacją, w której producent zostaje w tyle za rynkiem konsumenckim. Znacznie szybciej aplikowane są też nowe technologie w rodzaju złącz Thunderbolt 4, dysków SSD w standardzie NVMe czy modułów 5G. Warto tutaj przywołać klasycznego Getaca B300, który na przestrzeni 10 lat doczekał się 7 generacji sprzętu, kolejno poprawiających jego osiągi bez ingerencji w sam kształt obudowy. A jeśli przetworzymy już te wszystkie dane, to pod uwagę trzeba wziąć ich bezpieczeństwo, które stanowi punkt czwarty mojej listy. O ile w życiu prywatnym wystarczy często łatwy do zapamiętania PIN, o tyle w zastosowaniach związanych z obronnością bezpieczeństwo danych wymaga znacznie lepszych zabezpieczeń. Producenci komputerów wzmocnionych oferują w tym zakresie szerokie spektrum metod autentykacji, takich jak kamery IR, skanery linii papilarnych oraz czytniki SmartCard i RFID. Zachować bezpieczeństwo danych pomagają także sprzętowe układy szyfrujące, a nie bez znaczenia pozostaje możliwość demontażu dysku twardego w kilka sekund bez użycia narzędzi, choćby w celu zniszczenia, by nie dostał się w ręce wroga. Kolejnym kluczowym parametrem, o którym trzeba wspomnieć, jest czas pracy na baterii. W realiach sektora obronnego o gniazdku elektrycznym można nierzadko zapomnieć nie na kilka godzin, a na kilka dni. Tablety i laptopy wzmocnione są opracowywane z myślą o ciągłej pracy przez minimum 8 do 16 godzin. Wymiana baterii na gorąco jest tu oczywiście standardem. Producenci często oferują baterię o zwiększonej pojemności, tak by użytkownik mógł zdecydować we własnym zakresie, czy preferuje dłuższy czas pracy na zasilaniu własnym, czy mniejszą wagę urządzenia. Rekordziści w naszej ofercie, jak na przykład getac S410, wytrzymują nawet do 29 godzin z dala od gniazdka. Ale możliwość wyboru rozmiaru baterii to dopiero początek możliwości konfiguracji sprzętu pod potrzeby współczesnej armii. Możemy tutaj ingerować nie tylko w procesor, rozmiar pamięci czy dysku. W praktyce konfigurowanie takiego sprzętu przypomina bardziej konfigurowanie wozu bojowego. Wśród opcji znajdziemy często możliwość doboru niestandardowych złącz, czytników kodów kreskowych, kart PCMCIA czy Express Card, rodzaju klawiatur, modułów komunikacyjnych. Współpracujemy także z integratorami, którzy poszli o krok dalej i opracowali specjalne warianty wybranych produktów wyposażone w złącza militarne, by zapewnić jeszcze większą niezawodność komunikacji w warunkach terenowych. Na koniec mojej listy należy wspomnieć o serwisie i gwarancji. Tutaj podkreślić trzeba unikalną na rynku gwarancję na produkty getac, która bez dodatkowych opłat uwzględnia również przypadkowe uszkodzenia mechaniczne. W przypadku produktów Durabook czy Dragon taka możliwość istnieje z dodatkową opłatą, a niezależnie od producenta standardowe 36 miesięcy gwarancji można wydłużyć do 60.
Istotną kwestią pozostaje też czas naprawy. Uszkodzony sprzęt musi często wrócić do służby w ciągu dni, a nie tygodni, a do tego niezbędne jest dobrze wyposażone, autoryzowane centrum serwisowe. A jeśli chodzi o dostępność części zamiennych, to Andrzeju, nie denerwuj się. Producenci gwarantują dostępność części serwisowych nawet 5 lat po zakończeniu produkcji. W żołnierskich słowach idealny komputer dla sektora obronnego to sprzęt z najwyższej półki wytrzymałościowej, odporny na wszelkie niekorzystne warunki pogodowe. Powinien być wyposażony w czytelny w słońcu ekran, zapewniać możliwie najdłuższy czas pracy na baterii, gwarantować bezpieczeństwo zgromadzonych na nim danych, posiadać szerokie możliwości konfiguracji, by łatwo integrować się z pozostałym stosowanym w tej branży sprzętem i oprogramowaniem, oferować odpowiednią moc obliczeniową, a jednocześnie długi cykl życia produktu. Dodatkowo być niezawodny, a w przypadku awarii czas naprawy musi być maksymalnie krótki. Elmark Automatyka zajmuje się dystrybucją laptopów i tabletów wojskowych od dobrych kilkunastu lat. Doradzamy, dobieramy właściwe konfiguracje spośród naszej oferty. W razie potrzeby udostępniamy sprzęt na testy z naszej bogatej puli demo. Oferujemy bezkonkurencyjne ceny oraz czasy dostaw oraz oczywiście pełne wsparcie posprzedażowe. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę poświęconą omawianym rozwiązaniom, link w opisie. A tymczasem ja się odmeldowuję. Do zobaczenia.